Hej kochani,
Tu Mum Cafe.
dzisiaj znajdujemy się w kawiarni Bezowa, y, która znajduje się w Gdyni.
I już dostałyśmy kawkę.
Zamówiłyśmy dwa razy cappuccino. Zamówiłyśmy do tego, ja wzięłam tort musowy, a ty wzięłaś bezę. Wybór akurat był duży w bezach, ty wzięłaś z...
Ajer koniak z migdałami.
Super.
Ale duży kawałek, widzę, jaki duży kawałek dostałam.
Też widzę, że jest spory, zwłaszcza przy moim, ale tutaj jest
Przy twoim jest taki mój duży, nie?
Tutaj jest, słuchajcie, tak cicho w tej restauracji, w tej kawiarni, że wrócimy do Was chyba zaraz, jak już to zjemy.
Mhm.
Nie?
Tak, bo nie chcemy, żeby nam kawa ostygła.
Bierzmy się za testowanie.
Wiecie, my już zjadłyśmy te ciacho. Moje było bardzo słodkie. A twoje?
Moje nie. Moje nie było tak słodkie jak twoje, ale twojego spróbowałam i faktycznie było słodkie, no ale to beza, to czego się spodziewałaś?
No i ten ajer koniak bardzo słodki. Miałam bardzo słodką bezę. No troszkę zjadłaś ode mnie. Jak wam powiem, że dobrze, że tutaj trafiłyśmy, bo bardzo mi smakowało ciasto, kawa i jest wystrój taki przytulny, nie?
Mhm.
Tak cichutko, spokojnie.
Jest bardzo przytulnie, to Wam od razu powiem, jest różowo, jest przytulnie. Widziałam, że w menu nawet jest malinowe latte, więc następnym razem bym sobie spróbowała.
Super.
I sporo jest miejsc nawet, wszystkie właśnie różowe, jest dużo też luster tutaj, więc można się od razu zobaczyć. Sporo miejsca i duży wybór w ciachach, no i w kawie w sumie też, więc naprawdę fajnie, bardzo przytulny, fajny wystrój.
Smaczne ciasto?
Tak, ciasto było smaczne, był wyczuwalny ten mus malinowy i co, moje nie było tak bardzo słodkie.
Były dwa wybory kawy. Była kawa, dwa rozmiary kawy, bo jest kawa w małych filiżaneczkach i kawa w dużych filiżaneczkach.
Dwa rozmiary były.
My oczywiście wybrałyśmy sobie kawę w dużym filiżaneczce, ale rozmiar to jest większy.
No, ono wygląda tak.
Ja myślę, że tutaj więcej jak trzysta mililitrów nie zmieści się.
No, może trzysta trzydzieści.
Aha, i cena tego cappuccina kosztowała siedemnaście złotych. A cena ciasta?
Ciasto kosztowało dwadzieścia pięć złotych, cappuccino kosztowało siedemnaście złotych. A, no i tutaj też są makaroniki. Widziałam bardzo duży wybór makaroników.
Mi się bardzo podoba, że jest tak różowo i takie są czyściutkie siedzenia.
Tak. I że jest sporo miejsc, jest tak przestronnie, nie siedzimy sobie na głowie.
Tak. Tak, że nikt nie siedzi właśnie jeden na drugim i nie jest za ciasno. Wróciłabyś tu jeszcze raz?
No ja myślę, że tutaj wrócimy jeszcze na malinowe latte, bo ja jestem ciekawa, jak smakuje. Także miejsce fajne.
Polecamy. Mi się podoba. Jest przytulnie, jest różowo, jest ładnie, jest dużo ciast, a to jest dla nas istotne. Nie ma kontaktu.
O, rzeczywiście, nie ma kontaktu.
Jest.
Gdzie?
A nie, jest. Zobacz, jest też kontakt.
No, no to miło, że można sobie telefon naładować. Miejsce warte polecenia? Podobało się?
Tak, kawa dobra, smaczna, ciasto pyszne. Jest czym wybierać. <laughs> Jest gdzie siadać.
Jest gdzie siadać, jest w czym wybierać i w cieście, i w kawie jest wybór. Fajnie, bo ja się tak cały czas tu przyglądam w tym lustereczku. Dobra, będziemy kończyć ten króciutki filmik, bo niestety, ale czas nas goni, przed nami długa podróż, musimy jechać, a robi się na dworze ciemno, bo jesteśmy zimą. Dzień jest krótki. Z czego ty się cieszysz? Czego ty się cieszysz?
Jesteśmy zimą. No a jak? No przecież ludzie to oglądają zimą, nie wiosną. Dobra, kawka wypita.
Kończmy ten filmik. Kawa wypita, nie mam już co pić. Masz tam jeszcze łyka?
No właśnie chyba też już nie mam.
Już też nie mam.
Już nie mam, także musimy stąd iść.
Nie mam ciasta, nie mam kawy, więc musimy wracać. Ja to miejsce polecam i jeżeli jesteście z Gdyni albo będziecie tutaj na wczasach, to możecie oczywiście.
Zdecydowanie kawiarnia Bezowa.
Bezowa.
Bezowa, link macie w opisie.
Podlinkowany, tylko sprawdzajcie, czy ona jest czynna.
Tak, bo my raz już się przeszłyśmy, gdy była zamknięta i tak.
Mhm, tak było, bo specjalnie do niej tutaj szłyśmy, a tutaj ciemno.
Dlatego cieszymy się, że dzisiaj nam się udało ją przetestować i Wam ją też polecamy. I co? To wszystko.
To wszystko obserwuj.
Jak macie jakieś pytania, to piszcie śmiało w komentarzach, udzielimy Wam odpowiedzi. I co? I polecajcie nam jeszcze jakieś miejsca, które warto odwiedzić. To być może tam wpadniemy.
Ja myślę, że tak.
Że wpadniemy.
Że wpadniemy.
Jak polecicie.
Jak polecicie, bo jak nie polecicie, to nie wpadniemy. Dobra, wypili kawę i poszli.
Dzięki, że oglądaliście ten film do końca i widzimy się już niedługo w następnym filmie. Pa!
Pa.
Pa! Pa!